Nie mów krzywe dźwięki, pajacu. Dawaj tereny.
Przepraszam. Zaraz oberwę. Co ci zrobiłem, pajacu?
A co to za zielony pajac mi zajmuje tereny?
Zostaw Ukrainę w spokoju, pajacu.
Zaraz zobaczysz, kto to.
Widzisz? Zaraz się policzymy.
Pomogę Ukrainie.
Proszę, proszę, biało-czerwony przyszedł. Zaraz ci pokażę.
A masz za Ukrainę, Rusku.
Nie no, jakiś gnianio MLG mnie atakuje, co za dziwa. Dziwak.
Dziękuję gnianiu MLG. Jak to zrobiłeś?
Użyłem gnieniu energii, ale teraz walczymy z tym pajaczem czerwonym. 3, 4.
Nie, czemu upadłem?
Dobrze ci tak.
XD nie wiedzieli, że to jest Afryka. Przejąłem sobie. Ha, ha, ha.
A może damy trochę ziemi Ukrainie, bo jest małym państwem.
Germańczyk, chodź tu.
Co tam, Rusku?
Nie wiesz, a może połączymy się.
No okej.
Dobra, jestem. Kto to?
Twój koniec, Rusku!